I teraz pokażę Wam, jak możemy zmienić aspekt wizualny czy kolorystyczny danego zdjęcia za pomocą darmowej aplikacji na telefon, jaką jest Lightroom. I teraz tutaj taka opcja Color Mix i miksujemy poszczególne kolory, więc ja edytuję kolory zielone. I teraz zobaczcie, pierwsza rzecz, odcień zieleni. Przechodzimy na taki odcień zieleni bardziej jasny. Teraz na przykład zwiększamy nasycenie zieleni. Zobaczcie, jak te kolory zaraz stają się takie bardziej jesienne. Teraz z kolei przechodzę, zmieniam odcień na taki bardziej zieleń wpływającą w kolory niebieskawe. Od razu zmienia się aspekt wizualny tego zdjęcia. I trzecia opcja kolorów, trzeci, trzecia rzecz, którą możemy edytować, czyli luminance, czyli jakby takie naświetlenie koloru. Zobaczcie, to zdjęcie za pomocą chociażby tylko zmiany czy edycji kolorów zielonych od razu zmienia swój aspekt wizualny. I teraz podobnie mogę pobawić się kolorem niebieskim i tutaj podobnie, przesuwając tymi trzema suwakami odpowiadającymi za odcień, nasycenie i jakby taką świetlistość koloru niebieskiego, mogę zupełnie uzyskać inny aspekt danego zdjęcia, wpadający w fiolety czy właśnie wręcz przeciwnie, w bardziej takie turkusy.